Taka załamana, gdy widzisz traumę cień, wciąż mówisz, jak smutno ci. Bez muzyki music jest. Uważasz, że złamałaś zasady nieba i aniołów. Wariujesz z bólu, ponieważ czujesz się tak bardzo źle. Winisz, nienawidzisz się. A to aniołku, a to aniołku, nie twoja wina jest. Ja ponad życie, ja ponad życie kocham muzykę, music. Do trzynastu lat. Piękny z uśmiechem na twarzy był mój cały świat. Lecz wiek czternastu i piętnastu lat na szare smutno była dramatu zmienił mój świat. Teraz tęsknię, teraz tęsknię. Chciałabym wrócić do muzyki music. Teraz już za późno. Już żałować minionych, uśmiechniętych trzynastu lat paru dni. Teraz jest za późno już opłakiwać wodospady i oceany, wielkie łzy. Ja muzykę music całym moim sercem pokochała. Serce złamane, gdy widzę moją kochaną tylko przez sny. Teraz jest za późno już żałować minionych, uśmiechniętych trzynastu lat paru dni. Teraz jest za późno już opłakiwać wodospady, oceany, wielkie łzy. Teraz jest już za późno wypłakiwać wodospady, oceany, wielkie łzy. Ponad życie muzykę music kocham, nie wierzę już w szczęśliwe zakończenie mój ból. To przecież nic. A najgorsze w tym niestety nienawidzę siebie, bo wszystko zniszczyłam, a gdyby mnie wtedy twoje złych ludzi nie skrzywdziło, to mogłabym twoją żoną, muzyką na wieki być. Tak jak wodospady największe, łzy płyną z oczu moich, usta skrzywione na dół, smutek pojawił się mi. Dlatego płaczę, dlatego płaczę, bo chciałabym z tobą być. W wieku trzynastu lat miałam wszystko do spełnienia marzeń jest. Świat, który niebem był, był niebem, gdzie każdy był szczęśliwy dzień. Wtedy nie czułam smutku, nie wyrywałam łez. To ja zniszczyłam wszystko, zniszczyłam wszystko, bo dwoje złych ludzi skrzywdzili mnie.
Muzyka odeszła na zawsze, wiem. Teraz jest za późno już żałować minionych, uśmiechniętych trzynastu lat paru dni. Teraz jest za późno już wypłakiwywać wodospady, oceany, wielkie łzy. Ja muzykę music całym moim sercem pokochałam. Serce złamane, gdy widzę moją ukochaną, tylko przez sny. Teraz jest za późno już żałować minionych, uśmiechniętych trzynastu lat paru dni. Teraz jest już za późno wypłakiwać wodospady, oceany, wielkie łzy. Ponad życie muzykę music kocham. Nie wierzę już w szczęśliwe zakończenie, mój ból to przecież nic. Najgorsze w tym niestety, nienawidzę siebie, bo wszystko zniszczyłam. A gdyby mnie wtedy dwoje złych ludzi nie skrzywdziło, to mogłabym twoją żoną, muzyką na wieki być.